Cześć, tu Artur z ZIBI. Dzisiaj porównam dla Was dwa modele G-Shocka. Oba należą do kolekcji Master of G. Oba nazywane są Mudmasterami, oba zachowują podstawowe te same funkcje, natomiast różnią się drobnymi cechami i elementami. Dzisiaj Wam je tutaj wskażę i przedstawię. Pierwsza różnica to na pewno wygląd. Mimo tego, że oba zegarki są analogowo-cyfrowe, to układ tarczy jest zupełnie innym. W lewym Mudmasterze GG-1000 mamy wyświetlacz cyfrowy na górze tarczy na godzinie 12. W prawym gwg-1000 ten wyświetlacz jest na dole. I pierwsza różnica tutaj, jeśli chodzi o sam wyświetlacz, to na pewno jest podświetlenie, ponieważ w modelu GWG podświetlenie, które tutaj uruchamiamy u dołu koperty, oświeca nie dość, że tarczę analogową zegarka, to jeszcze osobno wyświetlacz cyfrowy. W modelu GG-1000, czyli w młodszym bracie Mudmastera, czegoś takiego nie ma. Tu jest pojedyncza dioda doświetlająca i mimo tego, że ona jest mocniejsza, to ona jest jakby na całą tarczę. Nie ma osobnego podświetlenia na wskazówki i na wyświetlacz cyfrowy. Jeśli chodzi o pokrycie górna część koperty, czyli tak naprawdę szkło, w gwg-1000 mamy do czynienia ze szkłem szafirowym odpornym na zarysowania, w GG-1000 mamy szkło mineralne. Związane jest to też z tym, że przestrzeń między bezelem a kopertą tych zegarków ma różne wypełnienie. W GWG mamy alfa żel, czyli substancję wykorzystywaną przez Casio do amortyzacji uderzeń i dzięki temu alfa żelowi żadna wibracja, żadne drgania nie docierają do szkła, przez co szkło szafirowe nie rozleci się, nie pójdzie po nim pajączek, nie rozsypie się. Jak wiadomo, szkło szafirowe jest bardziej odporne na zarysowania, ale mniej elastyczne. W związku z tym, jeśli alfa żelu nie ma, to zalecane jest wykorzystanie szkła mineralnego po to, żeby zegarek był bardziej funkcjonalny i lepiej mógł działać. Jeśli chodzi o GWG, to na pewno jego dużą zaletą jest także to, że tarcza tutaj delikatnie jakby połyskująca w kolorze, widać nawet tutaj taką fakturkę, ona tak naprawdę przyjmuje światło słoneczne i przetwarza je na energię elektryczną, która zasila akumulatory w tym zegarku. No jest to nic innego jak funkcja Tough Solar, czyli przetwarzanie tej energii słonecznej na ładowanie baterii. W GG-1000 takiej funkcjonalności nie mamy. Tutaj jest normalna, zwykła bateria, którą raz na 2 do 3 lat będzie trzeba wymienić w autoryzowanych serwisach po to, żeby zegarek nie utracił swojej szczelności. Oba zegarki na pewno mają kompas. Uruchamia się je w różny sposób, właściwie różnymi przyciskami. Tutaj jest to w GG-1000 jest to prawy środkowy przycisk, w gwg-1000 jest to prawy górny przycisk. Uruchamiamy to w bardzo prosty sposób.
No i jak widzicie, odczyt jest dokładnie ten sam, z tego względu, że sensor wykorzystywany tutaj jest dokładnie ten sam, jest jednakowy. Tak więc no tutaj błędów pomiaru w żadnym z tych zegarków absolutnie nie będzie. Oba też są Mudmasterami, oznacza to, że są specjalnie uszczelnione. Zarówno dekle, jak i przestrzenie między przyciskami są specjalnie uszczelnione, powypełniane dodatkowymi uszczelkami. Dzięki temu żaden piach i woda się do tych zegarków nam nie dostanie. Jak najbardziej można w tych zegarkach wybrać się na nawet najtrudniejsze i najcięższe wojaże. Czym przeważa GWG? Oprócz tego, że ma TAF Solar, ma także Waveceptor, czyli automatyczną synchronizację godziny. To znaczy, że zegarek sam raz dziennie w nocy połączy się z wzornikiem zegara atomowego i dostosuje swoją godzinę. Tak więc no, już można teraz stwierdzić, że w prawym zegarku w GWG godzina jest na pewno dokładniejsza niż wskazanie tutaj na lewej tarczy. No, różnica jest o kilku sekund, ale dla niektórych ona jest zdecydowanie bardzo istotna i wymagają tego od zegarka, który kupują. Do tego GWG-1000 ma także system Smart Access, czyli tak zwaną elektroniczną koronkę. To jest rzecz, która jest rewolucyjna i która występuje tylko w zegarkach Casio. Ja tutaj tą koronkę teraz odblokuję. Odciągając ją, wskazówka wskazuje nam aktualną strefę czasową. Można ją w bardzo szybki i łatwy sposób zmienić tą strefę czasową i automatycznie idzie nam dostosowanie aktualnej godziny. Tej funkcji w ogóle nie ma w modelu GG-1000. Tutaj funkcję zmieniamy lewym dolnym przyciskiem. Zarówno funkcje podstawowe, jak i funkcje wszystkie dodatkowe. Nie ma żadnej intuicyjności, nie ma żadnego elementu Smart Accessu. No i Triple Sensor, informacja, którą widać tutaj z lewej strony koperty, zdecydowanie ona jest też w GWG-1000. Oznacza to, że oprócz termometra i kompasu, które mają oba te dwa modele, GWG ma także barometr, a jakby pomiary ciśnienia przetwarzane są także i dzięki nim mamy informację odnośnie wysokości nad poziomem morza. Dostęp do tej informacji jest bardzo szybki, bardzo wygodny. No w tej chwili wskazuje 153 metry. Tej funkcji w GG-1000 też nie ma. Jaka jest więc cecha przeważająca na korzyść GG? Na pewno są te zegarki bardzo porównywalne. Oba uszczelnione do 200 metrów, oba odporne na błoto, oba ze stoperem, czasem światowym, timerem, alarmem, kompasem i termometrem, czyli naprawdę podstawowymi funkcjami do podróży pieszych i takich największych wyzwań, które możemy spotkać. Natomiast no, GWG na pewno wyróżnia się tym, że ma solar, ma Waveceptor, ma Smart Access, szafirowe szkło.
Natomiast cena tych funkcji jest dość przeważająca, ponieważ GWG-1000 w tej chwili kosztuje 3890 zł, a GG-1000, czyli młodszy brat mudmaster, kosztuje 1500 zł. Oba zegarki dostępne są w kilku wersjach kolorystycznych. Napiszcie mi w komentarzach, który zegarek podoba się Wam bardziej optycznie, wizualnie, które funkcje wolicie. A ja zapraszam Was do obejrzenia, przymierzenia i zakupu tych zegarków do autoryzowanych partnerów ZIBI SA i do sieci salonów z zegarkami Time Trend. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam.